Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Remek, a dzisiaj gramy ponownie w chowanego autami. A w dzisiejszym odcinku wystąpi Szumiś, Glencu, z małą pomocą Gromysza, Mareczek oraz ja, moi mili. W tym momencie zagramy w kamień, papier, nożyce, kto dostaje Mustanga, ponieważ to Mustang szuka, a inne auta się chowają.
3, 4.
3, 4, 3, 4, 3, 4.
3, 4.
Marek! Proszę bardzo, Mustang w twoje rączki. Także Mareczku, zapraszam cię do tego cudownego żółtego samochodzika. Będziesz nim nas szukał. Ja jeżdżę audiczką czarną, Glencuś z Gromyszem jedzie Arteonem białym, Szumiś oczywiście swoim niebieskim Golfem, a Mareczek tą żółtą strzałą. Subskrybujcie ten kanał, by kolejne filmy was nie ominęły. Jeśli będzie 60 tysięcy łap w górę, to robimy kolejną edycję chowanego autami, bądź może czymś innym.
Ale nie no, masakra, zobacz, jakie mamy pole. Mnóstwo, mnóstwo miejsca do chowania się.
Gdzie jedziemy?
Nie mam auta.
Dobra.
Mamy 5 minut, żeby się ukryć i wtedy zaczynasz nas szukać. I nie oszukuj to jak ja, nie wykupuj lokalizacji od nikogo, proszę.
3, 2, 1, go!
Dobra, zwijamy, panie i panowie.
Jezu, ale on palił! Trzymajcie się, nie możecie go złapać, bo w Passacie nie ma uchwytów.
Słuchaj, ja myślę, że to nie będzie raczej film chowanego, tylko spróbuj nie zarysować Mustanga Challenge.
Ja w ogóle nie mam planu żadnego, gdzie się ukryć, bo przez to, że kombinowałem nad tym, jak tą nagrywkę tu ogarnąć, to ja nie pomyślałem nad tym, gdzie pojechać. Kompletnie.
To co, gdzie mnie zabierzesz dzisiaj?
Ja już mam wybraną swoją miejscówkę. Muszę się gdzieś jakoś tak inteligentnie skitrać.
Jesteśmy w ogóle na jakiejś kompletnej wsi pod Wrocławiem.
I bardzo dużo młodzieży nas poznało. I mam nadzieję, że nie będą pomagać Mareczkowi i na przykład jeździć tutaj gdzieś rowerami i nas szukać.
Mam mało czasu i nie mogę gadać głupot! Ja pierdykam, jak mnie znajdzie. To już wiadomo, dlaczego jestem zawsze hostem na filmach.
Trzeba umyć tego Arteona, bo tu była zagłada. <laughs> Chłopie, wiesz, ty tam płacisz pieniądze i to ci się leje, nie musisz używać tego.
Nie?
Nie, weź to.
A, dobra.
Ej, Marek stwierdzi, że tu jest mega słaba droga, patrzcie. On tutaj nie przyjedzie, nie ma w ogóle opcji. Przyjadę na miejsce, 10 minut poczekam i zobaczymy, co dalej.
Takim kompletnym szrutem jadę, więc Marek pomyśli, że tutaj by nikt nie wjechał. Przynajmniej taką mam nadzieję. O Boże, jakie dziury! Ała, ała, ała. O, jakieś dzieci na mnie patrzą. <laughs> Jak krzyczę, głupi.
Cofamy stąd. Boję się tutaj być, boję się, że ktoś wyjdzie i mi powie, że o, co pan tutaj robi, na kogo pan czeka? A ja <laughs> bawię się w chowanego.
Gotowy, byku?
Minął chyba czas, tak, no, lecimy.
Tak, no to engine start.
No bez jaj! Nie! Super, no to dzwonimy do naszego Rezigizda. Rezi! Halo, Marek. Słuchaj, jest sprawa. Co? Akumulator padł.
Padł, zostawiłeś go na odpalonym?
Nie, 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 ja go miałem wyłączony.
Dzwoń do Szumiego, on ma klemy.
Dobra, już dzwonię. To elo.
Naprawdę nie wierzę w to, że drugi raz zdarzyło się to samo.
Marek. Cześć, Mareczku.
Siema, stary, co tam u ciebie?
A u mnie wszystko w porządku, wiesz?
O, to fajnie, a masz chwilkę czasu może?
Tak, mam pewnie.
To podjedź tylko z powrotem, bo akumulator padł.
Serio?
Serio?
A ja nie mam kabli.
Serio? Dobra, no to nic, Szumi, to bywaj.
Co się stało?
Markowi akumulator padł.
Dobra, na szczęście tutaj widzowie nas poratowali i już jadą z kablami. Po co wam takie samochody?
Lepiej taką zwykłą płotkę.
No lepiej, <laughs> lepsza płotka.
Beka, beka, beka.
Co to?
Co tu się dzieje?
Tylko Arteon, nie jakieś Mustangi.
Jakby Remek chciał sprzedać tego Mustanga, nie kupujcie. Kupcie moją Skodę.
Skodę.
Przynajmniej jeździ.
Zamieniłbyś się Skodę na Mustanga.
Tak, bo Mustang przynajmniej drożej stoi niż Skoda jeździ.
Faktycznie.
Dobra, my tu śmiechu chichu, ale oni mają 2 minuty tylko.
Tak to jest, jak auto ma 5 lat, 130 tysięcy przebiegu. No dzieją się takie rzeczy.
Za to, że jak zwykle uratowałem sytuację, bardzo was serdecznie proszę, wbijajcie na mój kanał. Link macie w opisie i zostawcie suba i zostawcie pod najnowszym filmem łapkę w górę. Sytuacja opanowana, Mustang odpalony, mogę wracać na swoją miejscówkę. Znowu muszę jechać przez te dziury. Samochód mam już tak zakurzony, że to jest masakra, ale nie poddaję się. Jadę tutaj, chcę wygrać ten odcinek chowanego.
Inaczej, Marek na bank nie wiedzie tu Mustangiem.
Dobra, minął czas, lecimy. Lecimy szukać chłopaków. Wiem, że pojechali w tym kierunku, więc tak też zrobimy. Jedziemy. Musieliśmy poszpanować. Nie mój samochód. <laughs>
Za firmowe pieniądze!
Za hajs Thundera!
<laughs> Chyba że akumulator padnie.
<laughs> Dobra, to gdzie byśmy mogli najpierw pojechać? Ja bym pojechał od góry.
Mhm, dla przypomnienia, jakich kolorów szukasz?
Tak? Niebieski Szumi, biały Glencu z Gromim, no i czarny Remi. Ciekawe, co oni teraz robią, jak myślisz?
Dowiedzmy się.
No dobra, uznałem, że skoro mam tyle czasu, to idę na spacer. Czemu by nie? No, jestem na kompletnym odludziu. Tamtędy prosto i w prawo jedzie się do centrum. Marek jest w linii prostej 150 metrów tam, a ja idę tam. Okularki ze sklepu thunderwear.pl. Słoneczko, piękna pogoda i spacerek. To mi się podoba.
Jesteśmy na skraju terenu. Każdą szparkę trzeba sprawdzić. Marek, łowca szparek. <laughs> A tutaj już wyższy poziom chowania się.
Ej, mamy do ciebie prośbę.
No.
Kupisz nam kawę i przywieziesz?
Nie.
Dlaczego?
Ale z ciebie cham jest.
No, ham.
Byłem uratować Marka.
No, a nas nie uratujesz?
Się ukrył?
Ktoś się mógł schować tutaj, tu po prawej. Dobra, czekaj, ale to jest dobra kampa. O kurde, jakby tu ktoś był.
Kurde, ale przez to, że to jest tak dobra kampa, to wydaje mi się, że nikogo właśnie tu nie będzie.
Jasny. Że... Aha, każdy pomyślał tak samo, nie?
Tak, no.
Dobra, nic, jedziemy dalej.
Okej, bardzo ciasna uliczka. Jak mówisz, tam cmentarz jest, tak?
Cmentarz jest, tak. Po trupach do celu. <laughs> Halo, Mati.
Długo mam czekać!
A gdzie jesteś?
Nie no, jedziemy coś zjeść, wiesz?
Tak? A gdzie? Bo ja bym też chętnie coś zjadł.
Chyba do karczmy.
Karczma u Paśnika?
Paśnik, no chyba tak.
U Paśnika, tak? Dobra, okej, no to widzimy się na miejscu. Ja myślę, że specjalnie, wiesz, podwójna odwrócona psychika to jest. Że niby nie, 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 a ile jednak tam pojechali.
Ale go zrobiłeś! Powiedziałeś, że tam pojedziemy, a tam nie pojedziemy. Kurde. Na pewno się na to złapał. Zrobimy obchód po okolicy. Jesteśmy na hołdzie.
Mam pomysł, żeby zmienić lokalizację. Lokalizacja, którą teraz obiorę, to będzie miejsce, w którym rozpoczęliśmy. Jestem pewien, że Marek nie wpadnie na to, że ja mogę się ukrywać w miejscu, w którym rozpoczęliśmy cały challenge. Ej, przynajmniej mam taką nadzieję, nie wiem, w sensie nie jestem tego jednak pewien. Tam sprawdzałem na mapie i jest taki wjazd za ten sklep. Więc jak się przyjrzą chłopaki, to będą widzieli. Ale jeśli się nie przyjrzą, to mnie miną. Ale się cykam teraz, ja pierdykam. Jadę główną drogą w tej wsi i obym nie trafił na Marka.
Czy to był Szumi?
Był tam Szumi?
Nie, jakieś auto niebieskie stało, ale mi mignęło strasznie szybko.
Żartujesz.
Pytanie tylko, czy jeżeli ktoś tam był i nas nie widział?
Czy nie ucieknie teraz?
Dokładnie. Nie, chyba nie.
Kurde, no żartujesz.
Niestety.
Ale w sumie jest późna pora, więc mogli zgłodnieć. Ale...
Szczególnie Szumi. <laughs> Szumi nie jadł od jakichś 20 minut.
<laughs> No to nie, to na pewno, stary.
<laughs>
Ale to jest teren prywatny czyjś. Ej, ale nie trafiłem na nich. Dobra, jak stanę tutaj, to będzie chyba legit. Boję się, że ta miejscowa może być słaba, ale jest jeszcze jakaś droga dalej. O, i Blurek do mnie dołącza. Siema, mordo.
Siema, Rezi! Siema!
<laughs>
Ja!
Halo, Szumi!
Cześć.
Jak widzisz na mapie sklep, pod którym startowaliśmy, to ja właśnie wjechałem teraz za niego.
A, faktycznie widzę.
Ale nie przyjeżdżaj tu, to jest mój teren.
Tutaj. No nie, nie przyjeżdżam. Stary, ja stoję na drugim końcu Żerników. Mam nadzieję, że teraz nie będę miał takiego pecha jak wtedy z wami, że wyjadę i nagle będzie Marek. Nie, dobra, nie ma nikogo, okej. Tak się boję, że w każdym momencie mogę trafić na Marka. Kurde, ale się stresuję. Zaraz wyjeżdżam na główną drogę. Mówię, że nie ma go.
Nie ma go? A główną jedziesz teraz?
Nie, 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 nie główną. Ej, wy szukacie!
Ty, a może... Nie, ja nie szukam.
Nie złapał was?
Nie. A gdzie teraz jesteś?
Nie mogę ci powiedzieć.
<laughs> Ale ja nie szukam. Przemieszczaj się, yo.
Za tym sklepem nie ma żadnej miejscówki. O Jezu, to Gromysz. Jezus Maria, Matko Bosko, całe szczęście, że to on.
O, a kogo my tu mamy? Mieć go, go, go! Jedzie za nami!
Szumi! To jest Szumi!
To Szumi?
To jest Szumi! Ucieka!
O!
Słyszałeś to?
Mustang jedzie, Mustang jedzie, Mustang jedzie, Mustang jedzie. Nie! Dlaczego znowu?
Pojechał za Szumim? Wow!
A, udało się!
No i udało się, ale nie fart z jego strony.
Straszny. Ja pierdzielę, ale miałem pecha.
Nie wiem jak to się stało. Na Cufalu żeśmy cię znaleźli.
A wiesz, kto stał obok mnie?
Kto?
Gromysz!
Gdzie, z tyłu?
No przecież staliśmy obok siebie.
Co ty gadasz? To muszę szybko wracać. No dobra, siema!
Hejo!
Wy przejeżdżaliście obok sklepu teraz?
A tak, słyszałeś nas?
No, słyszałem was.
No bo właśnie uciekaliśmy, bo spotkaliśmy się z Szumim i za mną Szum jechał w drugą stronę. I za mną zobaczyliśmy Mustanga i ja przegazowałem, a Szumi jechał na Mustanga.
Co? Widzieliście może Reziego? Tam? Dobra, Dziena!
Mali konfidenci, dobrze!
O, jest Mustang, o nie! Jedzie na nas.
O, jest Arteon! Arteon! <laughs> Nie ma!
Jedzie, jedzie, nie ma nas!
Halt, halt! No co jest? Tak nie wolno! To jest chowany, a nie ganiany!
Chyba zostaliśmy schwytani, chociaż nie do końca?
Nie, no musi nas złapać!
Tak, kogo my tam mamy?
O! Nie! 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 On szuka!
Jak ucieka! Jak ucieka! Zamykaj, zamykaj drzwi szybko!
Szukałeś teraz?
Nie, nie szukam.
Ja!
Ale Marek mnie złapał.
Jezu, ja się zesrałem. Złapał cię?
Złapał mnie.
Bo nie ustaliliśmy tego, czy tego, kogo złapiesz, szuka, czy nie szuka.
Tak.
Dobra, siema, siema, siema.
Siema!
Ej, piona, ej, widzieliście Reziego może?
Piona! Tak, tak, tak!
Tak? Nice! Dobra, dzięki, dzięki! Dobrze, konfidenci, dobrze! Tu, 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 dobra. Tu pokazują, tu.
A mówiłem, że się ktoś schowa tak blisko!
O, to skubańce! O!
Nie! Ale wjechał prosto na ryj!
Stary, i tak, wygrałeś!
A skąd wiedziałeś, że tutaj jestem?
Mali konfidenci!
Nie!
<laughs> Ale stary, wygrałeś, bo Arteon uciekł.
Tak? A to gnój!
A Szumi tak samo, tylko że go złapałem jeszcze.
Dobra, widzimy się pod sklepem.
Dobra.
To nie jest chowanego, tylko ganianego.
Nie. Nie, to jest chowanego.
To jest chowanego.
Tak? Aha, no to okej.
Czyli przegraliśmy.
No, dawajcie pod sklep.
Zapłacisz sobie tysiaka?
<laughs> Nie, właśnie akurat dzisiaj bez kasy gramy. Mogła być jakaś pula przez chłopaków i przeze mnie wypełniona.
Ej, to czekajcie, bo...
Można wszystkim zdjęcie?
Tak, kontynuujemy za chwilę, bo jesteśmy napadnięci. Jak się Marek szukało Mustangiem?
Ciężko.
Panie i panowie, wygrałem w swoim filmie, cieszę się. Cieszę się, że miałem okazję.
Brawo!
Brawo! Panie i panowie, to wszystko w tym filmie. Jeśli podobało wam się, zostawcie łapę w górę, subskrybujcie nasze kanały, linki w opisie do chłopaków, do mnie. Trzymajcie się, cześć!